Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zdemontować oraz ponownie zamontować przełącznik odpowiedzialny za jasność podświetlania całej deski rozdzielczej. Tutaj nie ma żadnego takiego myku jak z włącznikiem świateł na zasadzie, że przekręcamy i wciskamy do środka. Tutaj po prostu musimy mieć cienki, płaski śrubokręt. Najlepiej sobie jego końcówkę owińcie w jakąś tasiemkę, bądź podłóżcie sobie kawałek tu jakiejś chusteczki, szmatki. I tutaj cały demontaż tego przełącznika polega na tym, że ten cienki śrubokręt musimy wepchnąć od spodu i musimy ten cały przełącznik podważyć. Podważyć go i lekko przechylić w naszą stronę, tak jak ja teraz to robię. Wciskamy i wypychamy. Teraz jak widzimy, przełącznik już delikatnie nam wyszedł. Możemy odłożyć nasz śrubokręt i teraz możemy go już ręką wypchnąć do siebie. On tutaj dość stawia opór, ponieważ jak tutaj widzicie, są takie dwie metalowe zapinki. I tutaj oczywiście nasz przewód troszkę nam robi opór. I tutaj po prostu wypinamy kostkę, ściskając ją z dwóch stron. I mamy nasz przełącznik wymontowany. Demontaż jest na tej samej zasadzie. Podpinamy naszą kostkę i wpychamy nasz przełącznik. Także jak widzicie, jest to dość prosty zabieg, szybki. U spodu podważamy. Najlepiej zabezpieczyć czymś sobie śrubokręt, żeby nie porysować tego dolnego plastiku. Podważamy, wypychamy do siebie i mamy zdemontowany nasz przełącznik odpowiedzialny za siłę, jasność podświetlania całej deski rozdzielczej. Także to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za zobaczenie filmiku. Zapraszam na mój kanał do subskrybowania i lajkowania. Trzymajcie się, na razie.